Chodź, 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 chodź. Włączona kamera? O, włączona, to możemy gadać. No powiedz mi, skąd ja cię znam?
Jestem, występowałam w programie Big Brother, w najlepszym reality show na świecie.
Ale wtedy miałaś inne włosy, tak?
Tak, zmieniłam się bardzo.
I co, wygrałaś? To była pierwsza edycja, tak? Wygrałaś?
Nie, nie. <laughs> Nie, opuściłam program na własne życzenie.
Tak?
Ale to już jest stara historia.
Dlaczego? Właśnie, właśnie, nie, to nie jest stara historia, ponieważ wiesz, na przykład druga wojna światowa też jest starą historią, a wszyscy o niej mówią, pierwsza też.
Bardzo stara. To...
Dlaczego opuściłaś na własne życzenie? To był jakiś zbieg okoliczności dziwny, ponieważ ty opuściłaś dom Wielkiego Brata na dzień chyba po kimś tam, czy przed.
Prawda, wielki zbieg okoliczności.
Ale to był zbieg okoliczności, mów, tylko szczerze, patrz w oczy, patrz w oczy tutaj, telewizą, patrz w oczy telewizą i mów, jak to było.
Nie, no dobrze. Znaczy, nie, no zrobiłam to dla siebie, po części też dla chłopaka, prawda? Dobrze.
Którego?
Dla Grzesia Mielca, którego serdecznie pozdrawiam, który się bawi świetnie w Rio de Janeiro teraz, na karnawale.
No dobrze, ale byłaś w nim zakochana naprawdę?
Mm, <laughs> to już jest moja słodka tajemnica, ale już nie jesteśmy ze sobą.
No ale nie. Ale to w zasadzie jest stara historia. Byłaś w nim zakochana?
Mm, troszeczkę.
Mów prawdę, dziewczyno. Wiesz, do miłości, do miłości można się przyznać, nawet do miłości dla Grześka.
No było, było, było. Dobrze, byłam w nim zauroczona, a nie byłam w nim zakochana, nie.
<laughs> Tak? Ale dobrze. W domu Wielkiego Brata nie było wielkiego wyboru, w związku z tym i Grzesiek był dobry.
<laughs> No.
<laughs> No powiedz, czy tak nie było. Ale jak wyszłaś, to przejrzałaś na oczy, na te piękne oczy, pokaż. Masz szkła kontaktowe?
Nie, nie mam.
Zrób na nią zbliżenie, no. I co? Jest cały czas w zbliżeniu? No i co? I przejrzałaś na oczy, tak? No ile to trwało? Ile przeglądałaś na oczy?
Nie wiem, no z parę tygodni i już nasz piękny romans się zakończył.
Ponieważ wiesz, słuchaj, taką niedyskrecję ci powiem. Ja robiłem wywiad z Mielcem, właśnie z Grzegorzem, w Galerii Mokotów, bo on tam poszedł na film z Piotrkiem, z Piotrkiem, tak? Lato, z Piotrkiem Lato. I brat Mielca mi powiedział, że ta wasza historia to w ogóle została spreparowana przez media.
<laughs> Nie no, przede wszystkim e, właśnie mm, wyjście było troszeczkę, troszeczkę było ustawione tak, żeby wyszło tak, że, że wyszłam za Grześkiem, a tak naprawdę chciałam już wcześniej wyjść. No ale trudno.
A kto naciskał?
E, ja sama, ja, nie, ja sama chciałam wyjść, ja sama już po prostu chciałam wyjść, bo, bo mia, czułam taką, czułam taką potrzebę.
Czy ty wyczułaś? Ty wyczułaś, wyczułaś to, tak? A ty jesteś wysoka dziewczyna, kurczę. Ile ty masz wzrostu?
Metr siedemdziesiąt sześć.
Metr siedemdziesiąt sześć, prawie wyższa ode mnie. Eee, to co jeszcze możesz powiedzieć nam? Czy uczestnictwo w Wielkim Bracie bardzo zmieniło twoje życie?
No bardzo, no to znaczy szczerze mówiąc, e, zmieniło je bardzo na początku, e, byłam bardzo popularna, bardzo rozpoznawana, rozpoznawana, ale później zmieniłam kolor włosów i teraz ludzie tak do mnie nie podchodzą, bo oni...
A ja podszedłem, widzisz? Ja zaryzykowałem. Mogłaś mi powiedzieć, stary, spieprzaj.
Ale nie wiedziałeś, kim jestem tak naprawdę, skąd mnie znasz.
Nie, nie, wiedziałem skąd cię znam, naprawdę wiedziałem, wiesz, w stu procentach ja rozpoznaję ludzi, tylko nie jestem pewien.
W każdym razie...
Słuchaj, coś się tu stało. No słuchaj, masz... Szminka ci się roztega.
Monika!
A, Monika, teraz wiemy, kim jest Monika. Monika jest swoją makijażystką, tak?
Chodź, popraw mnie. Poprawisz mnie?
Wizażystką, tak?
Nie.
Monika wchodzi nam w kadr.
Monika, Monika jest moją przyjaciółką.
Tak, tak, tak.
Mieszkamy razem w Gdańsku.
O, a w Gdańsku, nie w Warszawie?
Tak, Monika występowała w konkurencyjnym, w stacji telewizyjnej Łysi i Blondynki w Polsacie.
Tak?
Tak, jest cudowną przyjaciółką i po prostu bardzo, bardzo się lubimy, rozumiemy i wszędzie ze sobą jeździmy. No, Monika, ja mam chyba z siedemset złotych w torebce, która kurwa gdzieś tam stoi, wiesz?
Tak? O nie, to trzeba...
No.
Chodź, idziemy po torebkę, idziemy, chodź, zobaczymy, czy jest torebka, chodź.
Idziemy, zapraszamy tam.
Gdzie jest ta torebka? Chodź, idziemy po torebkę. Kurczę. Może torebki już nie ma. Jest? Pokaż te siedemset złotych. Zobaczymy, czy jest siedemset złotych, pokaż. Co masz w portfelu w ogóle? Zobaczymy, co Karolina ma w portfelu. Jest siedemset złotych? Dobra.
Nie no, coś takiego.
Ile masz? Przelicz, no kurczę blady, no.
Raz, dwa, nie, to się...
Nie, jakie dwa? Jak? Nie kłam. Jakie dwa?
Raz, dwa, trzy, no nie, jest tylko czterysta.
Dobra, niech będzie czterysta, daj. <laughs> Niech będzie czterysta. Słuchaj, ale nie, tak, będziesz.
Ale na pewno będę w tej telewizji, tak? Proszę pana.
Dobra, ale wiesz, wiesz, zapłacimy operatorowi, bo on kosztuje czterysta złotych, wiesz? Dniówka operatora to jest czterysta złotych.
Ale ja wcale nie chcę być w telewizji, bo już byłam.